Witam, witam w kolejnym projekcie, którym jest Torchlight. Jak widzicie, po pogromczyni jest już dość głęboko z takim ekwipunkiem, ale ja nie jestem do was. Chciałem się was zapytać, kim chcecie, żebym grał? Niszczycielem? Pogromcą od nowa, czy alchemikiem? Będzie, macie czas do soboty, do piętnastej gdzieś tak mniej więcej. I bo wtedy będę zacznę już let's play, tak oficjalnie. To właśnie z pytaniem do was właśnie o postacie. Czemu robię to drugi raz? Bo chcę wiedzieć, kogo wy chcecie zobaczyć. W niektórych grach w ogóle się o to nie będę pytał, w tej się jednak zapytam, bo jest sporo takich, tu na przykład może być sporo niszczycieli, pogromców bądź alchemików, albo na przykład może nie być wcale, może być jeden z dwa let's playe o, z alchemikiem i masowo tych dwóch, trudno powiedzieć. Więc to od was zależy, kim mam grać, jakiego mam, jakiego zwierzaka wybrać sobie. I błagam, bez remisu, bo się załamię, błagam was. Więc jak już mówiłem, Let's Play zaczyna się sobota piętnasta i do tego czasu będę obserwował komentarze. Albo będzie, albo przysyłajcie mi po prostu na prywatne wiadomości. Więc do zobaczenia w sobotę w tym Let's Playu.